Pełnia księżyca w znaku wodnika jest doskonałą okazją do przeprowadzenia rytuałów i manifestacji. Zrób krok ku spełnieniu swoich pragnień, stwórz listę marzeń i celów, które pragniesz przyciągnąć do swojego życia. Następnie oddaj je płomieniom. Obserwuj, jak ogień pochłania papier, wizualizując, jak twoje intencje zamieniają się w rzeczywistość. Wybierz chwilę, którą przyświeca blask księżyca lub znajdź miejsce, które emanuje magią. To wspaniała okazja, by nadać bieg swoim pragnieniom. Superksiężyc to wyjątkowa pełnia, najjaśniejsza i największa z całego roku, która ma potencjał, by wpłynąć na nasze emocje i dodać energii. Słońce, księżyc i my wszyscy jesteśmy częścią tej wspaniałej harmonii. Ta pełnia zamyka cykl, który zaczął się pół roku temu podczas nowiu księżyca w znaku wodnika w lutym tego roku. To doskonała okazja, by sięgnąć pamięcią wstecz i zastanowić się, które inspirujące wydarzenia miały miejsce w tamtym czasie. Czas na refleksję i odkrywanie nowych możliwości na przyszłość. Jeśli jesteś zainteresowany bardziej szczegółowymi rytuałami, zapraszam do kontaktu.